Cześć, jestem Agnieszka. Skończyłam polonistykę na Uniwersytecie Warszawskim i jestem też e, nauczycielem wychowania przedszkolnego i wczesnoszkolnego. Od dwudziestu lat pracuję jako nauczyciel. Pracowałam w przedszkolu, w szkole. W międzyczasie przez kilka lat byłam opiekunem w zawodowej rodzinie zastępczej. Mam troje własnych dzieci, z czego jedno dziecko mam biologiczne i dwoje adoptowanych. Posiadanie trójki dzieci jest fascynujące. Ja w ogóle uwielbiam patrzeć na rozwój moich dzieci, na to, jakie robią postępy, jak przychodzą z tymi swoimi małymi rączkami, się do mnie przytulają i opowiadają mi ciekawe rzeczy, co się wydarzyło w przedszkolu, w szkole. To jest naprawdę fascynujące. Ale wychowywanie dzieci jest też trudne. Wcale nie jest prosto zajmować się trójką dzieci tak, żeby żadne z nich nie poczuło się odtrącone, pominięte, ale zdarza się, że bez względu na to, ile wysiłków wkładam w to, żeby moje dzieci czuły się tak samo zaopiekowane, tak samo kochane, to zawsze któreś z moich dzieci powie mi, a bo, bo, bo siostrę czy brata to, to, to traktujesz lepiej. I to są naprawdę takie typowe problemy. Moje dzieci są naprawdę totalnie różne. A moją rolą jest to, że ja muszę tę różność, różnorodność w nich zaakceptować. Bardzo zależy mi na tym, żeby moje dzieci widziały, że ja je akceptuję. I akceptuję to, jakie są. Bez względu na to, jakie mają hobby, czym się interesują, w jakim tempie się uczą, jakie zabawki wybierają. Mają do tego prawo, bo są dziećmi. I bardzo mi zależy na tym, żeby widziały tę moją akceptację. Bo jeżeli będą tę akceptację widziały, to będą czuły się kochane i będą się lepiej rozwijały. Wychowawcą jest osoba, która ma duży wpływ na wychowanie dziecka, na jego rozwój. Może nim być rodzic, nauczyciel, opiekun. Wiadomo, że innym wychowawcą będzie rodzic, innym nauczyciel, ale obie te funkcje mają ogromny wpływ na to, kim będzie dziecko. Dla mnie dobry wychowawca, bez względu na to, czy jest to nauczyciel, czy jest to rodzic, czy jest to opiekun, musi posiadać jedną ważną cechę. Musi mu zależeć przede wszystkim na tym, żeby mieć z dzieckiem relację, a nie rację. Bardzo często y, ludziom wydaje się, że jeżeli ustąpią dziecku, y, jeżeli y, posłuchają zdania dziecka, y, to że dziecko nie będzie ich traktowało poważnie y, i że dziecko straci do niego autorytet.
Nie chodzi o to, żeby we wszystkim ulegać dzieciom i nie chodzi o to, żeby one miały nad wszystkim kontrolę. Dzieci tak naprawdę, żeby czuć bezpieczeństwo, potrzebują kontroli ze strony rodziców i potrzebują tego, żeby rodzice byli tymi silnymi opiekunami. Ale dziecko potrzebuje też czasami po prostu decydować o sobie, o wyborze ubrania, o wyborze zainteresowań. Dziecko czasami po prostu chce decydować o tym, co będzie robiło po lekcjach choćby. Według mnie nie można być dobrym wychowawcą, jeżeli od dzieci się tylko wymaga i żąda. Myślę, że dobrym wychowawcą może być tylko osoba, która jest empatyczna wobec dziecka, która rozumie jego potrzeby, a przynajmniej stara się te potrzeby zrozumieć. Ale przede wszystkim, która słucha dziecko i która czasami zapyta, co u ciebie słychać, jak się masz, czy masz jakiś problem. Moja dwudziestoletnia praktyka w pracy z dziećmi pokazuje, że krytykowanie dzieci, porównywanie ich do innych i pokazywanie i mówienie im, że jeżeli bardziej się postarają, to osiągną więcej, nie przynosi efektów zamierzonych. Wręcz przeciwnie. Takie krytykowanie dzieci sprawia, że te dzieci przestają w siebie wierzyć, że nie potrafią pójść do przodu, nie potrafią uwierzyć we własne siły. Ich poczucie własnej wartości jest osłabiane, zaniżane. Czasami zapominamy, że najlepszą motywacją dla dziecka jest po prostu wiara w dzieci. Kiedy mówimy dzieciom, wierzę w ciebie, słuchaj, ta dwójka nie ma znaczenia. No przecież ty się nauczysz, no jakby ja ci pomogę, będę przy tobie, damy radę. To zadziała. Ale jak będziemy mówić cały czas dzieciom, znowu dwójka, znowu nie dałeś rady, e, naprawdę nie potrafisz się tego nauczyć, e, to nie zadziała. Albo zadziała bardzo rzadko i na krótką e, metę. E, dzieci, które cały czas są krytykowane, e, po prostu nie mają motywacji, żeby się uczyć dobrze, żeby coś dobrze robić. Bo sobie myślą, że znowu będą skrytykowane. Po co mają się uczyć, skoro i tak znowu ktoś je skrytykuje? Z krytykowaniem dzieci jest bardzo podobnie jak z krytykowaniem osób y, dorosłych. Kiedy skrytykuje nas szef w pracy, nie wiem, koleżanka, y, to przecież przeżywamy dramat. Y, nie śpimy po nocach, o Boże, zrobiłam coś źle, może będę zwolniony, no bo szef się na mnie zdenerwował. E, a może nie dostanę premii, e, bo zrobiłam coś źle albo czegoś nie zrobiłam. E, I kiedy ktoś nas krytykuje w pracy, w środowisku, w którym żyjemy, bardzo to przeżywamy. Ciężko nam się wziąć w garść i zrobić coś dobrze, bo ta krytyka, której doświadczamy, sprawia, że nie mamy w sobie takiej energii, żeby to zrobić. Dokładnie tak samo jest z dziećmi.
Dzieci, które czują się krytykowane, po prostu nie mają w sobie takiej motywacji, żeby postarać się zrobić coś lepiej. Tak naprawdę dzieci nie różnią się od nas tak, tak bardzo. Są po prostu młodsze. Nie wymagajmy od dzieci te, tego, żeby były perfekcyjne, żeby ze wszystkim sobie radziły dobrze, żeby z każdego przedmiotu były super, żeby miały piątki. Doceniajmy ich starania. Mówmy, że okej, dostałeś złą ocenę, ale widziałem, widziałam, jak się starałeś, ile pracy włożyłeś w to, żeby się przygotować. Doceniajmy nie tylko efekty, docenia, doceniajmy wysiłek, który dzieci wkładają w pracę, w naukę. Wspierajmy dzieci, zwłaszcza wtedy, kiedy sobie z czymś nie radzą i kiedy mają jakieś problemy. Podsumowując, cechy, które według mnie określają dobrego wychowawcę, jest to indywidualne podejście do dziecka, wspieranie go, a także bycie odpowiedzialnym autorytetem. Jeżeli podobał Ci się materiał i chciałbyś wiedzieć, jak stać się lepszym wychowawcą, zapraszam do subskrypcji kanału. Nie przegapisz wtedy kolejnych filmów.